Widzowie, dzisiaj spróbujemy jeszcze raz to Avatar World. No i to nie może być takie złe. Dobra, pokażę wam ten sekret, który kiedyś odkryłam. No i zobaczcie, no i tutaj macie takie coś. No i już macie jednego, nie? Bo tutaj brakuje. No ja wam pokażę, gdzie one są. Tutaj jest fioletowy i niebieski jest tu. A ja to kiedyś miałam i sobie to odkrywałam. A żółty jest tu. No i zobaczcie. Słoiczek. Więc mam nadzieję, że to będzie miało dużo wyświetleń. No i chyba to nie jest takie złe. Dobra, spróbujemy. No i może jeszcze coś tutaj znajdziemy. Na przykład mam wam coś pokazać. Teraz. Aha, no dobra. Teraz ludzika nie będę robić, bo on jest tutaj zmuszony. No bo nie, zrobię tutaj jednego ludzika. Skóra może być. Co? To tam mogą nawet teraz być takie bobasy. A, ja mam to za krótko, bo ja to kiedyś miałam dłużej. Takie zielone oczka będzie miała. Podobne do moich, bo ja mam zielone. Nie wiem, czy wiecie, bo czasem się może wydawać, że mam niebieskie, bo niektórzy tak mówią, że ja mam niebieskie, a ja mam zielone. Bo ja ogólnie, jak byłam mała, to miałam szare, potem niebieskie, a potem zielone, bo mi się zmieniały. Tak po czasie. Napiszcie, czy wy też tak mieliście i jakiego koloru macie oczy. Jeżeli jesteście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu. <laughs> Napiszcie, o, wiem. Napiszcie w komentarzu wtedy Mia. Albo mój nick. Albo mój cały nick, albo po prostu Mia. I tyle. Bo mnie ciekawi, czy wy jesteście do tego momentu, a jak nie, no to nie piszcie po prostu, no bo wiecie. O Boże, nawet panna młoda teraz tutaj może być. Okej. Ja tak zawsze robiłam ludziki, jak miałam kiedyś. Okej, i teraz nie plasterka na nosie, nie. No kość w buzi na pewno prędko. Może jakieś bransoletki? Dobra, niech będzie taka perełkowa. Czy jak to tam nazwać? Pokażcie mi. Nie. Nie, jednak w ogóle nie chcę. Okej, teraz może pamiętam topik, tak. Biały zawsze był. A shorty takie, tak. Tutaj może jakąś bluzę tym razem założę ładną. Nie. <laughs> Nie, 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 nie. Może jakaś sukienka nowa ładna jest.
A raczej no. Okej, budki te. No i tutaj nic więcej tak naprawdę, nie? No i patrzcie na to, co ja wam pokażę. Jak wyjdziecie z tego domku i przyjdziecie tu, zobaczcie. I macie klejnot. Bo ktoś może o tym nie wiedzieć, chociaż większość ludzi o tym wie. A jak nie, no to... A w tym prezencie od razu, jak to chcecie zainstalować, mówię wam, nie ma tam niczego. I ta gra nie jest zła, tylko czasem wkurza. I wam jeszcze pokażę coś mega, mega słodkiego. Na bank mi się spodoba. A i to się powinno mi potem otworzyć. Lody mam czy nie? A jakieś nowe rzeczy są. Ale świetnie. I patrzcie na to. To było chyba tu. Nie, to nie tu, to w innym domku było. Aha, to było na domku na drzewie, na pewno. Tak. Patrzcie, klikamy tu. No i musimy znaleźć. No i dostajemy pudełeczko, bierzemy ludzika jakiegokolwiek. Hop. Ojej, pudełeczko. No i tutaj pokazuję, że są dwa. I ja wam pokażę, gdzie są te dwa. Jeden. I tutaj jest w ogóle mega, mega cute kot. Jako się da otwierać. I dwa. Tutaj misi nawet jest, akselotl nawet. A w tej skrzyni napiszcie, czy wy wiecie, jak ją otwierać. Bo ja pamiętam, że kiedyś mi się jakoś udało, ale nie wiem jak. Teraz już. Patrzcie, akselotl. Tutaj. Tyle. Okej, no i niech ta rybka będzie tu. Dobra, ja pamiętam, że gdzieś jest tutaj klucz do tego. A dobra. Nie no, pamiętam, że był. Musi gdzieś być. Sorry widzowie, ale ja po prostu mnie to teraz... No dobra. Widzowie, na jednym odcinku... O, tu, dobra. Tutaj mamy kluczyk. Hop. I hop. No i mamy tutaj stworeczka. Kluczyk. Diamencik ładny. Fioletowy. Kasę. I stwora. Okej. No i tak to wygląda ogólnie. O, i patrzcie, i to się nam za chwilę ten. No i tam można zamawiać, ale to za kaskę. Nie za taką prawdziwą, tylko za tutaj kaskę jakąś. Bo jakoś tutaj była kaska, pamiętam. Okej, no i tutaj. Hop. Patrzcie. To jest mega ogólnie fajne, bo zobaczcie. Puchar. Halo, zacięło mi się. O nie.
No co tutaj się stało? To się nazywa Avatar World, więc jak chcecie to sobie zainstalować, no to wiecie. Teraz to jakby to jest mega fajna gra ogólnie. A, to mi się tak zrobi. Ej, to wygląda jak to. To jakieś pucharki macie. No i ogólnie tutaj kiedyś był kotek z jednego tego. Z kwiatuszek. Puchar, kwiatuszek. Serducho, tak. A to kot i jednorożec. To ja odpalę. I patrzcie, kotki i jednorożec. To jest mega, mega słodkie. Tutaj można zmieniać, jak tego nie wiecie. A na bank wiecie, bo wy jesteście mądrzy. Jak jesteście moimi widzami, to jesteście mądrzy. Okej. Tutaj hop. No i to jeszcze można. A jak nie, a to oglądacie, no to i tak jesteście mądrzy, bo to oglądacie. Okej. Dobra, może na początku przebierzemy gwiazdora tutaj. No, za smoka. Albo nie, za coś lepszego. Coś ślicznego, prawda widzowie, to jest śliczne. No i mamy śliczną królewnę. Nie no, na bank mu będzie lepiej niż w tym. Chyba lepiej, co? Okej, tutaj mamy oczywiście hop, hop, hop. Teraz jeszcze zrobię tak. A nie, nie tu. No i patrzcie. Teraz klikamy, na przykład ja klikam tu. No i nie wiem, ile mam kasy ogólnie. Nie, nie chcę cytryn. Dwie, ja chcę jedną. Jedna winogronka. A, bo tutaj chyba się w ogóle nie płaci. Dobra, wszystkie po jednym. Mi się wydaje, że tak zrobimy. Żebym wam pokazała, czy mnie będzie stać na wszystko, bo ja tutaj kasy jeszcze nie zbierałam. Hop, hop. Ej, ile tego? Okej. No i za chwilę nam przyjdzie, ale to jest takie śliczne. Po prostu kocham te fajerwerki, kotki. O, już mamy paczuchę. O, i to potem sobie po prostu zrobię. Dobra, zostawimy im tutaj. A pizzy to tutaj widzowie w ogóle nie szkoda gadać. Okej. A to wezmę ze sobą do mojej chaty tutaj. Okej. Pizzy nie lubię, więc... A pizzy nie lubię, widzowie, bo się nie ustrułam w wakacje. I już to trwa 8 minut. Aha. To się trochę zdziwiłam teraz. To sobie wypiję.
Widzowie, a wy w ogóle nie wiem czy... Bo ja nie wiem, czy wy wiecie, bo mnie ciekawi, gdzie się... W jakim kraju są Grimace Shake'i? Bo... Aha, ja od razu... Ja tutaj patrzę, gdzie to stoi tu. Okej, bo mnie mega ciekawi, gdzie są Grimace Shake'i, bo ja bym mega chciała spróbować. Bo ja ogólnie nie wierzę w te mity, bo dla mnie one po prostu są niedobre, niefajne. Jakby było, że na przykład przychodzi jakiś, nie wiem, fajny Grimace, jakiś słodki, a on jest jakiś obrzydliwy. Poza tym, widzowie, nie wierzcie w takie mity, one są beznadziejne, one nie istnieją. Ludzie po prostu sobie montują. Aha, nie widziałam w końcu. Gdzie ja to posiałam? Posiałam to gdzieś i nie mam. No to świetnie. A dobra, może to wzięłam. No nie. Muszę to od nowa zbierać. Dobra, widzowie, no to teraz to robimy na spontanie. Bo wtedy dostajemy niespodziankę. Uuu. Dobra. Lecimy tu. Hop. Dwa tutaj są tym razem. Ja tutaj już mam taki... Ciekawe, czy z tego jaja się coś wykluje. O, cute smoczek. Okej. Dobra. Szkoda, że tutaj się nie da dwoma palcami jak w Toca Boca. Okej, może ty coś tutaj masz, facet. Nie? Gęś weźmiemy. Że jak tutaj przełączymy. Nie ma? Nie ma. Że tutaj skarb. Czekajcie, jestem pewna, że to jest skarb. Łopata. No to świetnie mój skarb zadziałał. Może tu. <laughs> I teraz ja nie mam pojęcia, gdzie to może być. Ej no, nie gadaj. Gdzie to jest? Są ogólnie tutaj fajne widzowie przebrania, więc wam mega polecam. Czasem ta gra nie jest fajna, a czasem mega fajna, a czasem w ogóle taka, że jej nie lubię. <laughs> Okej, patrzymy dalej. Ej no, nie. Mamy ananaska. Hop, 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 hop. A ty co się śmiejesz?
Okej, hop. Jest, mamy. Okej, nie poddałabym się. Dobra, mamy. Ale na serio ciężko było, więc pamiętajcie, że tutaj jest. Teraz tutaj jedno. A to jedno powinno być chyba w wodzie. Nie ma w wodzie? A tu się zdziwiłam. Teraz to już jest jakiś cięższy chyba poziom. Wtedy, o, ciut cięższy. Dobra, jesteśmy. Hop. I lecimy do ostatniego. I zobaczymy, co dostaniemy. Teraz tutaj gdzieś. O. No i teraz to już była Essa. Aki. I wychodzimy. Potem jeszcze sobie to oczywiście zrobię jeszcze raz, żeby mieć kilka. Ej, to aż 2 minuty trwało. Wow. Prezencik. Otworzymy go w domku. Ej, patrzcie. Aha, Mona Lisa Shop. Dobra. I w ogóle słyszałam, że jest jakaś nowa piosenka Paliona Mona Lisa, więc napiszcie, czy wy ją słyszeliście. Ja ją niestety słyszałam, bo mój kolega lubi Paliona, no i w aucie jak z nimi byłam na tym, jak to się mówi, na kręglach, no to ją słyszałam, no ale dobra. I tak leciały też fajne piosenki. A, do domku mieliśmy iść, żeby was nie zanudzać. Nie tracę czasu na gierki, bo ty wciskasz mi play. Słodka jest jak kinderki i każdy chciałby ją mieć. Okej. A, no właśnie, kinderki też leciały. Okej, patrzymy, co tutaj mamy. Ej, ale fajny pistolet na wodę. A ten dywan w ogóle nie wiem, do czego jest, bo to jest smutne. Może to jest na wodę coś? Nie? To jest dywan na stopy. No dobra. A ta baba co tutaj w ogóle robi? Ja jej tutaj nie chcę. Ja tych ludzi... Ten dziaduś może być, ale on tutaj wtedy śpi. Okej, i ta baba jakoś się musimy... No patrzcie, tak się da, nie? A ich się tutaj nie da włożyć. A ja może jakbym zrobiła taką... Nie, to by nie zadziałało na bank. Napiszcie, czy jakoś się ich da z tego domku wykurzyć, że tak powiem. Bo z tamtego domku się ich da wykurzyć. Nie. Może ona tutaj będzie mi... Dobra. Chyba nie da się, to ona mi będzie robiła obiadki.
Okej. Z kosza się da... Nie da się kosza. Ej, w Toca Boca to chyba nie działa, że się klika na kosz, no i się wyjmuje. Dobra, to zobaczę. Zrobimy sobie na początku dobrego szejka jakiegoś. W ładnym kolorze oczywiście. Trzy owocki damy. Znaczy dwa owocki i jedną śmietankę różową. Zamykamy. I mamy śliczny szejk. Oczywiście pierwszy będzie dla niej. I wam jeszcze pokażę coś w Toca Boca. Jak to zobaczycie, to się mega zdziwicie. Dobra, to będzie trwało 20 minut. Dobra, może 20 to będzie trwało, może tak zrobię, żeby 20 minut trwało. Okej. W co ja weszłam? W Toca Boca czy w Roblox? A, w Toca Boca. Bo nie wiem, czy wy to wiecie. Wam pokażę dwie mega, mega fajne rzeczy w Toca Boca. Ten kod to ja wam już pokazywałam na innym filmiczku. Fajnym, bardzo fajnym. Okay. Hop, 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 hop. I ogólnie mam szpital nowy. Okej. I patrzcie, wchodzimy na sam dół. Mam nadzieję, że tam jest sam. Mój pies chyba puścił bąka. Nie puściłaś bąka. <laughs> Pierdziaszek mały. Okej, no i patrzcie. Idziemy do... W ogóle tam były takie bobasy, więc... A ja nie <laughs> wiedziałam, co ja mam z nimi zrobić, bo tam... No i patrzcie na jej minę. Hop, no i się tak samo zmienia. Czy wy taką minę gdzieś widzieliście? No chyba nie. A teraz wam pokażę dwie mega fajne rzeczy. A no właśnie, miały być dwie, a będą trzy. Dobra. Teraz szpital mamy po drodze akurat. W szpitalu jest. Wejdźcie w byle jakie piętro. A jedno będzie. No właśnie, <laughs> wszystko tam opróżniłam. Okej. Musimy wziąć jakieś... <laughs> Dobra, na pierwszym piętrze to... Na pierwszym, a nie na -1. Dobra. <laughs> Na pierwszym to na bank jest piętrze. <laughs> I patrzcie na to. I do tego znowu będzie potrzebny ludzik. Dobra, weźmiemy takiego. No i zobaczcie. Je. No i co się z nim dzieje? To jest w różnych kolorach ogólnie. Czerwony też jest. Ale jak się zmiesza, to są w ogóle śmieszne rzeczy. Okej. No i wyzdrowieć ich można tak, że się daje coś z tego, nie? Okej. No i ogólnie Lecimy, lecimy, lecimy. I teraz ten, to jest za free jakby. I oni zrobią taką fajną minę. Za free ona jest. <laughs> Od razu mówię. Okej. I teraz idziemy tu. Muszę znaleźć jakiegoś ludzika. Dobra, weźmiemy takiego, który... Nie. Weźmiemy może takiego ze szpitala. Okay. No i zupkę mu damy z papryczką, czyli czerwoną. I patrzcie, co on zrobi. No i nie da się tego wyleczyć. To mu trzeba dać wtedy, wiecie jak? O tak. A nie, sam to <laughs> potem. Poczekajcie, musimy zobaczyć, po ilu to znika. A, to samo zniknie. Dobra, to super. No i o nie, pizza się zapiekła. Dobra. No i tej babci ogólnie mega nie lubię, więc jej jeszcze zrobiłem metamorfozę na koniec filmiku tego krótkiego. Ile on już trwa, nie nagrywamy się, tak? A nie, nagrywa. Dobra. Okej, teraz idziemy do fryzjera ślicznego. Ej, czekajcie, co? Ja już sama nie kumam. Zatrzymaj, wstrzymaj, okej. Nie lubię tej fryzury, więc mu zrobimy już taka lepsza. Mówi na art, taką ma. No niestety. I jej jeszcze zrobimy. Bo ja tej fryzury też nie lubię, ale mu akurat pasuje. Dobra, no i gotowy. No i teraz babci damy takiej hop. I fryzurka taka. Może ją przefarbujemy, żeby nie było, że taka babciowata strasznie na blondynę. Nie, to jednak nie pasuje, okej. Okej, trochę jej obetniemy włoski. <laughs> Ej, a w ogóle wy piszcie Grimace Shake'a, bo mnie ciekawi, w jakim kraju one są. Bo jak w Turcji, no to dobrze się składa, bo ja jadę do Turcji i wam nawet pokażę, jak jestem w samolocie. Jak wysiadam ze samolotu, wam zrobię takiego króciutkiego live'ika. Robimy tak. Ja kocham te ubrania wszystkie zdejmować, chociaż potem się nie mogę ich też szukać, to kocham je zdejmować. Nie, że kocham, ale lubię mega. I w ogóle patrzcie na to. Cutie. Ej, i za chwilę wam jeszcze coś pokażę. Ja wiem, że ja wam tyle rzeczy już pokazuję. To miało być takie krótkie, ale trudno już. Okej, sukienkę i damy. No i dużo lepiej wygląda ta babcia. Tylko że ma jakiegoś pieroga na twarzy. Okej, idziemy. Uff. Ja się dzisiaj nie wyspałam.
Teraz po co mieliśmy iść? A, dobra, tu. Sorry widzowie, bo ja już jestem, po prostu ja muszę zasnąć po tym filmiku. Króciutkim bardzo, nie? Co oni tutaj robią? A nawet nie wiem. Bo ja tutaj nie robiłam żadnego z tego filmiku, a ja dużo gram w Toca Boca ogólnie, bo to jest jedna z moich ulubionych gierek. O, i patrzcie. Podnosimy. No i proszę bardzo. A tutaj to już wam chyba... Tutaj ogólnie to tak było. No i wtedy z tego stworek taki mały. Taki pokażę wam, który... O Boże, chihuahua. Musimy mu ładnie. Chihuahua, chihuahua, chihuahua. Proszę, masz nawet przytulankę chihuahua. Okej, no i... A i chyba ktoś zrobił kupę. <laughs> Okej, no i to na tyle chyba w dzisiejszym odcinku. Pa, pa, buziaki, widzowie, pa, pa. Pa, pa.